Mam dla Was zdrapkę z Polski. Zdrapka za 3 zł, nazywa się Szczęśliwe Linie. Lubię tego typu zdrapki, lubię krzyżówki, lubię zdrapeczki, w których trzeba dużo drapać. Ta jest właśnie taką zdrapką. Czy jest wygrana? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak, bo po ostatnich odcinkach, kiedy co chwilę zdrapki są przegrane, zaczynam tracić nadzieję. No cóż, zobaczymy, czy tym razem szczęście się do mnie uśmiechnie, czy nie. Jeżeli lubicie tego typu odcinki, no to łapeczka w górę i jedziemy. Tak dokładnie prezentuje się z bliska i co musimy robić? Musimy zdrapać Twoje symbole, czyli moje, i szukać ich po prostu gdzieś tutaj. Po utworzeniu poziomej linii po prostu mamy wygraną. Szukamy, słuchajcie, biedronka. Są fani biedronek? Szukamy biedroneczki. Dokładnie patrzymy. Mamy jedną. Dalej jest kolejna i więcej biedronek nie widać. Kolejny obrazek, który musimy znaleźć, jest to podkowa i szukamy. Czy jest tu gdzieś podkowa? Nie widzę. Serduszko. Jest jedno, drugie i dalej chyba nie ma. Oczywiście sprawdzę sobie tą zdrapkę później, wy sprawdzajcie razem ze mną. Truskawka. Czy jest tu gdzieś truskawka? Nie widzę. Klucz. Jest jeden. I dalej nie ma. Pik. Gdzieś widziałam chyba tego pika. To teraz gdzie? Tutaj. Jest jeden i dalej nie ma. Słuchajcie, dużo symboli już jest pustych, więc no. Kość. Kości. <laughs> Nie ma, nie ma kości. Czy są wiśnie? Uch, już mi jest gorąco, powiem Wam, bo dużo symboli po prostu nie ma i to jest straszne. Mamy słońce, szukamy, mamy jedno i tutaj mamy drugie. Wiecie, chciałabym, żeby ta zdrapeczka okazała się być wygraną, no, żeby chociaż był zwrocik, cokolwiek, żeby nie była pusta. Mamy koronę. Tutaj, tutaj, korona i jest jeszcze tu. Dalej jabłuszko.
Jest tutaj. I tu. Pomarańczka. No, na pewno pomarańczkę widziałam tu na dole. I tutaj u góry. Ok. Śliwka. Jest tu. I dalej nie ma. Kwiatuszek jest tutaj. No, powiem Wam, że na tym etapie, gdybyśmy mieli sakwę, byłoby bardzo dobrze. Byłaby wygrana i tutaj, i tutaj. Więc no, mam nadzieję, że jeszcze ta sakwa się pojawi, chociaż no, ja już zaczynam tracić powoli nadzieję, że w ogóle ta zdrapka jest wygrana, no ale nie poddajemy się. Jeszcze troszeczkę tych symboli jest. Słoń jest tutaj. Tutaj. I dalej nie ma słonika. Banan na pewno mamy tu. Tutaj. Jeszcze jeden jest tu. Cytryna. Nie ma. Gwiazda jest tu. Fajnie, gdyby trafił nam się tutaj symbol tęczy, byłaby wygrana. Gwiazda tu. O, i tutaj. Dzwon jest na górze. I dalej nie ma. Garnek tutaj. O, ostatnie dwa symbole, słuchajcie, winogron. Nie ma. I trefl jest tu. Tak jak myślałam, zdrapeczka okazała się być pustą. Ja jeszcze sobie dokładnie to wszystko sprawdzę, ale na ten moment ja nie widzę, żeby tutaj coś jeszcze było. Tutaj pominęłam dzwon.
Jeszcze sprawdźmy, czy był arbuz, ale raczej nie. Diamentu nie było, gruszki, złoto. No, przepraszam Was za to, że w tej zdrapce nic nie ma. No niestety, takie też się zdarzają. Ja ze swej strony jednak mogę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie mi się ją drapało i nie żałuję, że ją kupiłam, że ją zdrapałam, że Wam ją pokazałam, nawet jeżeli okazała się być przegraną. Ja ze swej strony dziękuję Wam za poświęcony czas, za uwagę. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!